Witajcie bardzo serdecznie, drodzy kochani widzowie. Będąc wczoraj w terenie i dzisiaj w terenie wpadłem na taki ciekawy pomysł. Powiem, nagrywam teraz vloga, który będzie trwał tak długo, jak tylko dam radę. Czyli dosyć długo. Tymczasem smacznego. Polecam wam rogaliki Croissant Seven Days. Jadłem również zamiennik Seven Daysa i smakował średnio dobrze. Co tak mieszałem, pewnie wielu was zapyta. Kawę. Mm, mm, dobra ta kawa. Naprawdę dobra kawa. Cafe latte. Cafe latte. Un, deux, tres, pin. <laughs> Uf. Zapraszam również na najnowsze odcinki. Jeśli mam być szczery. Zapraszam w sumie na najnowsze odcinki. <coughs> Tych odcinków jest dosyć dużo. Jeśli pod tym filmem lub pod obecnymi filmami będzie ponad tysiąc wyświetleń, to robimy z kumplem, jak zjadę ze szkoły w poniedziałek, robimy największy vlog, jaki tylko się da. Czyli najdłuższy vlog na kanał zrobimy. A tymczasem smacznej kawusi. Założę się z tobą teraz, że nie zostawisz tutaj lajka w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Stoi? Jeśli nie, to postaram się zrobić lepsze kontenty. Jeśli tak, to będę robił to, co robię. <laughs> Założę się z tobą, że w tej chwili nie zostawisz nawet... Założę się z tobą, że nawet nie zostawisz tutaj <clears throat> komentarza i nie przypnę go serduszkiem. Żart. Przypnę go sercem od razu. Jeśli będzie jakiś ciekawy... Jeżeli będzie jakiś ciekawy komentarz, przypnę sercem. Czy dzisiaj pojadę do Karnowa? Zobaczymy. Może tak, może nie. Jak już to pewnie po szesnastej pojadę na godzinę dwie. Jutro po szesnastej jazda do Bydgoszczy i widzimy się z Bydgoszczy w wolnym czasie z krótkimi materiałami. A jeśli nie, to dopiero do zobaczenia w poniedziałek.
Hola, hola, hola. Napisz w komentarzu hashtag viral albo hashtag youtuber, a oznaczę cię sercem. Zapraszam również na Discorda, link będzie w opisie filmu bądź w komentarzu. <coughs> Eee, stworzyłem nowy Discord, w sensie stworzyłem kopię Discorda. Piszcie, jak tam u was, u mnie w porządku, filmy się zrenderowało. Założę się z tobą, że ten, że ten film nie zyska tysiąca wyświetleń. Zakład? Do zobaczenia niebawem. Cześć!